Cześć, z tej strony Kocifan. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo pokażę Wam podsumowanie całego roku 2024, zaczynając od subskrypcji, a kończąc na ulubionych filmach. Więc możemy przejść już do rzeczy. Teraz tak, mamy tutaj 14 subskrypcji w tym roku, co nie jest najlepszym osiągnięciem, ale cieszę się, że przynajmniej tyle osiągam. Jeśli chodzi o komentarze, to w tym roku poszło w miarę dobrze, bo 41. Łapek w górę też jest już w miarę dobrze, bo aż 379. Wyświetleń jest 3000. Podań dalej jest 4, to nie. I teraz możemy przejść do ulubionych rzeczy, typu ulubiony short 795 wyświetleń. Ulubiony film, to są wasze ulubione rzeczy, które najwięcej osób widziało. Teraz tak, ulubiony film 149 wyświetleń, więc jeśli chodzi o... To jest krótkie podsumowanie takiego roku, ale można jeszcze dodać pod względem tego, że na przykład pod wszystkie shorty, wszystkie filmy, to wtedy będzie takie dłuższe. Więc zacznijmy od tego podsumowania tego shorta, znaczy to jest tak, tego shorta, w którym kotek pił mleko. On ma aż 569 wyświetleń. Mogę się mylić, bo chyba 570 ileś, ale jestem bardzo szczęśliwy z tego, że tak dużo aż to osiąga. I teraz tak, trzeci wasz ulubiony to jest prawdopodobnie jak kot się bawi z psem. Tak, to jest trzeci ulubiony. Tutaj już jest gorzej, bo 89 wyświetleń, ale dalej nie jest aż tak źle jak inne. Teraz jest tak. To jest short po prostu taki spokojny, w którym napisałem Wesołego Sylwestra. I po prostu on dużo osiągnął pod względem oglądania, bo aż 60 wyświetleń i to dosłownie w niecały jeden dzień. Więc jest bardzo dobrze. Jeśli chodzi o tego shorta. I w ogóle jak ktoś nie widział, to dodałem kolejnego, że na 50 subów będzie specjal, więc będzie bardzo fajny. I ten specjal będzie fajny. W społeczności napisałem, że niedługo będzie short ze Sylwestra, ale to możeliście sobie zobaczyć. I jeśli chodzi o to, to nie będzie short, to będzie film. I jeszcze chodzi o tak, o filmy, ulubione filmy. To na pewno była, znaczy na chyba piątym miejscu było gra, jak małpki rozbijają balony. Szczerze dziwne, że wam się aż tak to spodobało, bo chyba z 58, coś takiego. Więc jest bardzo, bardzo dobrze. Przepraszam, jeśli chodzi o to, że tak widzicie praktycznie stolik po prostu, bo znaczy jest tu kartka ta. A jeszcze co jest opisanego. Teraz możemy zacząć od całej społeczności. Albo od komentarzy, bo komentarzy było ile ich było, ile zrobiliście, a takie... A, mogę pozdrowić około 5 osób, bo piszą bardzo, bo praktycznie na każdym piszą komentarze. Na przykład jakby ten short Sylwestra, ale to pozdrowimy dopiero na dzisiejszym shorcie, który będzie już za niedługo, tylko że jeszcze troszkę, tak około 16:30. Live'ów, ale uwaga, będzie niedługo pierwszy live, mój pierwszy live i on będzie w 2025 i zrobimy go w maju.
Zrobimy go w maju. Przepraszam, w czerwcu, w czerwcu. I jak możecie zauważyć, to nie jest też podsumowanie roku, tylko to jest jeszcze taka pogawędka trochę, jeśli chodzi o ten. I jakby przejść jeszcze do podsumowania roku. A, i do jednej rzeczy. To jest już tak bez kłamania. Jak osiągniemy cel 100 subskrypcji, to pokażę twarz. Więc to może być fajne. I ja bym radził o te podsumowanie roku jeszcze do końca oglądać, bo tutaj jeszcze troszkę się rzeczy będzie działo. Tak około to potrwa gdzieś z 11 minut 15 i skończymy, bo nie mam aż tak dużo czasu. Ale na przykład jeśli chodzi... Ale w ogóle napiszcie w komentarzach właśnie pod tym filmem, czy co chcecie, żebym nagrywał, bo mam dużo gier, mogę z telefonu nagrywać, więc po prostu jest dużo tego do wybrania, więc możecie sobie wybrać, co chcecie. Ten komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, tego wybiorę i wezmę tą grę, więc radziłbym szybko pisać. O kurczę. O nie. Dobra, już, przepraszam. Taka chwilowa. To było przez przypadek, tak? Przepraszam. To jest tak. Jeśli chodzi, przejdźmy do podsumowania roku, to teraz tak, to jest chyba najlepsza część, jeśli chodzi o to, rozwinięcie kanału. Rozwinięcie kanału. To jest ważne. Akurat. Dobra, nieważne. To jest ważne, ponieważ pokazać, jak od pierwszej subskrypcji, jak od 15, jak od 40 i jak od 30 się zmienił ten cały mój kanał. Po pierwsze, opis. Od początku miałem sub. Teraz mam sub, sub, please. Jeśli chodzi o ikonę, to na początku ja miałem jakie kota mojego, ale to był takie już gorsze zdjęcie troszkę. A teraz mam takiego kota śpiącego, więc to jest bardzo fajne. I No, pomyliłem się, że to jest 15-20 minut, bo chyba 12 minut i to skończymy gdzieś tak około. Więc jeszcze nam zostało 3 minutki. Jeszcze nam zostały 3 minutki, więc możemy jeszcze... Czekajcie. A, najgorsze filmy i najgorsze shorty. Czy tak naprawdę to dwa najgorsze shorty i dwa najgorsze filmy. Miano najgorszego shorta ma ten, gdzie pisałem, że troszkę, że około tak z 4 dni mnie nie będzie, bo jestem chory, a drugie to było, że jestem w górach i nie mogę nagrywać. I one zajęły ostatnie miejsca. Praktycznie nikt w nie nie wszedł, bo tylko 6 osób, ale jeśli chodzi o najgorsze filmy, to tutaj się robi grubo. To był film z Robloxa, prawdopodobnie, jak robiliśmy picie. To było... Nie spodobał wam się on. A jeśli chodzi o drugi najgorszy, to to był... Poczekajcie chwilkę. To też nie ten. To był ten, jak donaty robiliśmy. To były dwa najgorsze filmy. I zostało nam 30 sekund troszkę, więc 20 teraz, więc już nie ma tak naprawdę o czym rozmawiać. Ale mogę wam powiedzieć, że jak osiągnę te 100 subskrypcji, to na serio pokażę tą twarz. I kończymy podsumowanie roku. Więc trzymajcie się i pa!